Cześć, z tej strony Hubert, witajcie w kolejnym dniu daily vlogu. Jak widzicie, jeszcze akcent porzeczek jest, ale nie tym razem, bo to porzeczki sąsiada. A my przyjechaliśmy zobaczyć naszą pszenicę, jak tutaj wygląda, bo kolor jest już satysfakcjonujący do zbioru. Jak sami możecie zobaczyć, pszenica czysta. Nie wiem, czy to kamerka odda, czy nie. Pszenica jest czysta. Wcześniej była porzeczka czerwona tutaj. Jest ta pszenica równa, nie była skracana. Także ładnie urosła. Kłosy nie są jakieś duże. Zresztą no to w sumie to zależy. Tam widzę, że jakieś są dłuższe, te jakoś przymiedy są delikatnie krótsze. Że zobaczymy, co się dzieje. Pszenica z centrali. Pszenica z centrali była brana, tak jak wam mówiłem wcześniej na tym, na daily, na vlogu, przepraszam, to jeszcze nie było daily. Sprawdźmy jeszcze twardość. Powiem wam tak. Jest taka twarda, że nie mogę jej ugryźć. <laughs> Ta pszenica. A mamy dzisiaj 19 lipca. Spójrzcie sami. 19 lipca. Także pewnie jeszcze z tydzień, bo to musimy maliny przerwać i będziemy się brać za kombajnowanie pszenicy. Jak widzicie, jakieś kłosy są troszkę czarne, bo u nas ostatnimi czasy padało dużo, nawet bardzo dużo, bo padało cały dzień, załóżmy, cały dzień, przerwa, znowu padało całą noc, w dzień z rana jeszcze padało, potem ze 2-3 godziny przerwy i właśnie nam przeszkadzało w kombajnowaniu porzeczek, ale założyliśmy sobie płaszcze przeciwdeszczowe i kombajnowaliśmy. I pewnie od tego jest taka czarna pszenica. Znaczy kłosy jeszcze mokre. Widzicie? Sobie włączę kamerkę. Takie delikatne naloty czarnego. Ale pszenica ładna. W tamtym roku mieliśmy średnią plonu z hektara 6 ton, równe 6 ton wyszło.
Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Słyszałem, że jęczmień słabo sypie w tym roku. Zobaczymy, jak tam pszenica. I co? Będziemy zbierać to wszystko. Pewnie przyjedziemy tutaj ze Sławem, z Ursusem. I będzie kombajnowane. Na pszenicy chyba jeszcze u nas nikt nie ruszał, rzepaki jeszcze stoją. Wujek tam zmontował dopiero stół do rzepaku. Także na razie jeszcze chwilkę poczekamy. O te ścieżki, jakie są porobione, to wszystko przez dziki. U nas są takie dziki w tej miejscowości, gdzie jestem teraz, bo jestem oddalony od domu o 15 km. Tak samo właśnie to pole jest oddalone o 15 km. I czarne poleczki. Też koło 15 będzie. Zaraz zobaczymy tutaj jeszcze, co się dzieje. Dalej przeszedłem. Tutaj mieliście filmik z, tak jak wam mówiłem, pokazywałem pszenicę. Ale też mieliście filmik z pryskania tej pszenicy. Także tak na mój ząb, tam była twardsza. Tutaj jest twarda, ale troszkę miększa. Także jeszcze jest tydzień, no do dwóch. I pewnie będziemy ruszać tą pszenicę. Jeszcze sprawdzimy sobie miękkość później przed kombajnowaniem. I się zabieramy. Jeśli było to jakieś małe. Akurat ta odmiana ma jakieś krótkie źdźbła, bo u nas, gdzie mieszkam, to jest takie dłuższe. Tu też właśnie mają takie krótsze źdźbła. No to chyba w tym roku zmienimy odmianę. Zmienimy odmianę na inną. To jest jakieś długie. Bo jak widzicie, nie mogę wam pokazać. Może w tą stronę wam pokażę. Zobaczymy, może zmienimy jakąś odmianę. W tamtym roku sialiśmy dwie odmiany. W tym roku na wszystkich naszych polach jest jedna odmiana, ale też zwiększył się areał, jeśli chodzi o zboża, bo zwiększyliśmy 1,5 raza. Na jesieni pewnie będzie jeszcze tam parę arów więcej niż w tym roku pszenicy.
I potem za 2 lata będzie zmniejszać się areał zbóż i będą sadzone porzeczki. Także tak wygląda u nas pszenica. W skrócie pszenica czysta, bez żadnych chwastów, sucha, bo tak to wygląda. No ładnie się rozwija, równa jest ta pszenica. No tak jeszcze twarda jest, miejscami jeszcze taka twardawa, ale bez szału, więc musimy jeszcze chwilkę poczekać. Może do 2 tygodnie i będą u nas żniwa jeszcze takie pszeniczne, bo u nas na każdym polu jest pszenica. Tylko i wyłącznie pszenica, bo nie mamy gdzie magazynować różnych odmian, tylko wsypiemy na jedną kubkę wszystko, co mamy i nie ma problemu z tym. A ja już uciekam. Ogólnie chciałbym wam podziękować, kto dotrwał do końca, to chciałbym podziękować wam za tak liczny odbiór moich filmów ostatnio, bo jestem pod wrażeniem, a w sumie to w szoku, że moje filmy zdobywają taką popularność, że mam powyżej 1000, 1600, 1400 wyświetleń pod filmem, więc bardzo wam dziękuję, zapraszam do subskrypcji, udostępniajcie filmy jak możecie, no i co, oglądajcie, dziękuję bardzo, na razie i cześć.